Chwała Bogu. Z tego miejsca chcę oddać chwałę Bogu Najwyższemu, naszemu Panu, Władcy, potężnemu Bogu, Bogu, którego miłość jest doskonała i nieskończona. Chcę przedstawić świadectwo. Świadectwo dotyczy uzdrowienia Olusia. Oluś to dziecko, o które modliliśmy się już w 2020 roku. Pierwsze modlitwy naszego kościoła rozpoczęły się około miesiąca maja. On wtedy był chory na złośliwy nowotwór mózgu i lekarze temu dziecku wycięli guza 6 na 6 centymetrów z mózgu ośmiomiesięcznego dziecka. Bóg dokonał cudu uratowania i uzdrowienia tego dziecka, a profesorowie w klinice dziwili się, że to dziecko żyje. Ten Oluś był poddany chemioterapii, pomimo że jak rozmawiałem z ojcem, to po jakimś czasie podawania tej chemii to już nie było żadnego śladu, jeśli chodzi o kwestie nowotworowe, ale lekarze tak zadecydowali i ta chemioterapia była stosowana. No i w pewnym momencie zaistniała konieczność przeszczepienia szpiku kostnego u tego dziecka. Ten Oluś ma dzisiaj 3 lata i znalazł się w klinice we Wrocławiu i tam pojechał po to, żeby przeszczepić, żeby lekarze, profesorowie dokonali przeszczepienia szpiku kostnego. Zanim dokonano przeszczepienia, Oluś zachorował na sepsę. Ta sepsa pojawiła się z centralnego portu, z tego wkłucia takiego, gdzie tam był po prostu zaopatrywany medycznie. I mało tego, pomimo tej sepsy jeszcze dostał wstrząsu. Także no, z punktu widzenia medycznego no, sytuacja wybitnie trudna, ale Bóg ma swoje plany. Bóg sprawił, że przeszczepiono ten szpik. Oluś został przez Boga uratowany. Przez Boga, bo profesor z tej kliniki powiedział, że to jest cud, że to dziecko żyje. Oluś ma się coraz lepiej, klaszcze w dłonie, cieszy się, raduje. Rodzice dziękują Bogu od początku za to dziecko i za to, co Bóg czyni. Ja też z tego miejsca chcę Bogu podziękować za Boży cud uratowania tego dziecka. Nie uzdrowienia, ale uzdrowienia i uratowania, bo ta sytuacja była zagrażająca życiu. Lekarze już mówili rodzicom, że to może się różnie skończyć. Bóg okazał swoje miłosierdzie i tego chłopca uratował. Dziękuję Bogu Wszechmogącemu. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś tak łaskawy. Dziękuję Ci za Twoje czyny, za Twoje cuda. Bóg też wspomniał przy modlitwie, żeby powiedzieć światu i Kościołowi, że to jest Jego dzieło, a te słowa potwierdził szafirowym kolorem. Dziękuję Ci, Panie Boże. Dziękuję, że wysłuchujesz próśb swoich dzieci. Dziękuję, że jesteś tak łaskawy. I jeśli, Panie, pozwolisz, będziemy dalej zanosili prośby i błagania i modlitwy do Ciebie, bo Ty jesteś naszym Ojcem, ukochanym, świętym, umiłowanym Bogiem. Chwała Ci i cześć. Hosanna Bogu na wysokościach, naszemu Panu i Władcy. Hosanna, halleluja. To dzięki Tobie, Boże, żyjemy, dzięki Tobie funkcjonujemy, dzięki Tobie się poruszamy i oddychamy, Panie. Dziękujemy Ci za wszystko, Boże. Bądź uwielbiony i wywyższony teraz i na wieki. Amen.